Mateusz Kaniowski, razem ze mną najpotężniejszy zawodnik freak fightowy w Polsce, na świecie oraz najlepszy włodarz w Polsce i na świecie.
Tak, jak nie włodarz. Nie, już nie włodarz, teraz zawodnik, tylko najpotężniejszy.
Tomek Olejnik.
W całej okazałości, o, że tak powiem.
Tomek, tak szczerze, czujesz się najlepszym zawodnikiem freak fightowym w Polsce?
A czy ty jesteś poważny, zadając to pytanie do mnie teraz?
Pytam trochę poważnie.
To chyba jesteś niepoważny, że <laughs> pytasz w ogóle o coś takiego, co jest w ogóle, wiesz... Wiadomo, że jestem najlepszy, co nie?
Włodarzem również.
Nie, no włodarzem to właśnie się nie nadaje, dlatego w Prime jestem zawodnikiem tylko.
Od samego początku. O co chodzi, stary, z tym, że federacja ma jakieś... Widziałem, że dużo osób ma do ciebie pretensje, a ty w sumie byłeś tam tylko twarzą, czy ty... O co chodziło? Ty byłeś tam włodarzem, czy to jest tak, że ludzie się teraz jadą po prostu, bo ty świeciłeś i pokazywałeś się jako osoba, która to robi?
Powiem ci tak, no miałem umowę, którą wykonałem. W umowie miałem zapisane, co muszę robić, jak reklamować i tyle. Po prostu ja zajmowałem się reklamowaniem całej gali i marketingiem. No i za to dostałem tam określony, no za to miałem w umowie tam określony po prostu procent i tyle. No i taki
Warto było za te pieniądze?
zależy zależy jak na to patrzysz, co nie? Bo no jednak każdy popełnia błędy i to był błąd, którego nie mogłem zweryfikować, no bo jednak dochodząc do tej gali, dochodziłem jako zawodnik, no bo zobaczyłem, że tam jest Antek Królikowski, że ma budżet ta gala i wiesz, tam nic nie zapowiadało, że coś takiego się wydarzy.
No to jak ty na to patrzysz?
I wiesz, no jednak później jak coś takiego się wydarzyło, no to cały hejt na mnie spadł, gdzie ja później tylko ratowałem tą galę przez to, co się wydarzyło. Jak ja dowiedziałem się na pierwszej konferencji o tej walce sobowtórów, to w ogóle mówię, co wy odwalacie, że co to ma być w ogóle, wiesz o co chodzi? Oni mówią, że to będzie dobre. No i jakoś tak, kurde, wtedy zacząłem po prostu tak inaczej, znaczy no tak zacząłem się czegoś obawiać, że coś tu jest.
I z tego powodu zgodziłeś się, że skoro Antek odchodzi, to ty będziesz włodarzem.
Ale słuchaj, właśnie później była ta sytuacja, że jak ona wyszła, no to oni zauważyli, że to było błędem to zrobić i chcieli w ogóle naprawić swoje błędy, chcieli zrobić fajną galę, żeby fajnie wyszła, no i kupiłem to. W sensie kupiłem to, że ich pomysł kupiłem. W sensie nie że zapłaciłem, tylko po prostu, wiesz o co mi chodzi.
I potem Tak, ale potem przez to wszystko stałeś się synonimem chodzącej porażki.
No. Mateusz.
Chodzi mi o to tej gali, no że ta gala nie wyszła, no i stało się tak, że zostałeś przez to ty po prostu totalnie zajechany.
No tak, no. No gala nie wyszła, ja nie miałem nic z tym wspólnego, no bo jednak ja tam nie zajmowałem się żadnymi finansami, nic nie ogarniałem, nic nie opłacałem zawodnikom, nie miałem na nic wpływu,
No domyślam się, dlatego ci powiedziałem, że przez to, że się na to zgodziłeś, nagle cała wina poszła na ciebie, a że ta gala była totalną porażką, to zostałeś z tym utożsamiony.
No niestety tak, ale wiesz jak działa, wiesz jak to działa, no nie każdy, kto jest twarzą, odpowiada za wszystko, co nie, więc No to był błąd z lekką nauczką, żeby później znaczy wiesz, ja zawsze staram się weryfikować takie rzeczy, na przykład Alkomasters zaproponowało mi tam, żebym u nich wystąpił i wszystko, ale jednak zweryfikowałem tak te wszystkie źródła, że tam finalnie nie wystąpiłem. I teraz jak właśnie to też przy tej gali, bo to była nowa gala, której jeszcze nigdy nie było, starałem się też jakoś sprawdzić wszystko, czy oni są legitni i w ogóle, no to no wiesz, jak tam kurde gra aktor, który wiesz, praktycznie w każdych filmach polskich.
On odszedł, a tylko zastąpiłeś.
No dobra, nie, ale ja doszedłem do tej gali, jak on już był.
Ale jako włodarz wszedłeś za niego.
No tak, ale byłem wcześniej zawodnikiem. To nie jest tak, że ja od razu jako włodarz wszedłem, tylko ja byłem wcześniej zawodnikiem przecież.
Ja wiem, tylko że zgodziłeś się, kiedy on już odszedł, a teraz mówisz, że zgadzałeś się, bo on tam był.
No tak, no ale wiesz, no jednak bardziej chodziło o to, że to może być gala, która ma, wiesz, jakiś tam budżet, że Antek tam był, no to też musi być jakaś porządna gala, wiesz o co chodzi, że odszedł tylko z tego powodu, że odszedł, no to wiesz, tylko z pewnego faktu, że był tam hejt, po prostu nie utrzymał tego, bo pierwszy raz z czymś takim się spotkał.
A dostałeś pieniądze, które miałeś dostać? A dostałeś te pieniądze, które miałeś dostać?
No jakieś tam dostałem.
Ale nie całe?
No po prostu jakieś tam dostałem.
Bo chyba zawodnicy się żali, że nie dostali w końcu pieniędzy, tak?
No wiesz, ciężko mi na ten temat się wypowiedzieć, no bo jednak tam połowa osób nie wystąpiła finalnie, nawet, bo na koniec powiedzieliśmy, że to będą jako sparingi online, co nie? No.
Dobrze. Tomek, wchodzisz i walczysz z Wandalem, który wydaje się mocnym rywalem, patrząc na to, co pokazał w dwóch ostatnich walkach. Czy nie boisz się, że twój rekord pójdzie jeszcze w dalszą stronę, jeżeli chodzi o porażki?
Powiem ci, że patrząc na pryzmat moich przeciwników poprzednich, to Wandal jest najbardziej easy i przysięgam ci, że nigdy nie czułem takiego luzu jak przy nim, bo przy walce z Malczyńskim był ogromny, z hejterem też, ale przy nim to serio, no ja myślałem, patrząc na jego zdjęcia, bo dawno go nie widziałem, że on jest jakiś większy i w ogóle, ale stary, tutaj w ogóle nie ma żadnej większej różnicy i ani żadnego zasięgu ramion, ani nic, wiesz co, no.
A ty trenowałeś mocno?
Teraz?
Przez ten czas.
Przez ten czas, co nie walczyłem, tak?
Tak.
Nie, to akurat nie trenowałem nic. Teraz trenuję od 2 tygodni. No ale powiem ci, że wiesz, że jakieś tam podstawy te, które miałem w stójce, to tam zapamiętałem po prostu przy kolejnych treningach, które miałem i
Czy nie... A nie boisz się kolejnej porażki? No bo Wandal jest świetnie zbudowany, jest ciągle w treningu.
jestem freakiem, wiesz. Ciężko mi powiedzieć, ja nie robię tego dla sportu, ja to po prostu robię dla show. Wiadomo, dla pieniędzy jak każdy, ale fajnie byłoby wygrać, no i staram się dążyć do tego, żeby wygrać tą walkę i no fajnie by było, naprawdę.
Czy ciebie drażni to, że ludzie się tak właśnie zaczepiają o tego najlepszego freak fightera?
Nie, mam bekę z tego. Niech więcej gadają, to lepiej dla mnie, co nie?
Ja zawsze wchodziłem w założenie, że nieważne, że mówią, bo dużo osób mówi taki to...
No ważne, żeby gadali.
No właśnie, a ja właśnie zawsze uważałem, że ważne, co gadają, bo jeżeli gadają wszyscy i się śmieją, no to chyba nie jest za dobrze.
No nie wiem, znaczy wiesz, ciężko na ten temat mi się wypowiedzieć, no bo jednak no dużo osób się śmieje, ale ja nie jestem taką osobą, jaką udaję w internecie. Ja w internecie mam swoją rolę, którą odgrywam, no i te osoby, które znają mnie w życiu prywatnym, wiedzą, że jestem po prostu jedną osobą w życiu prywatnym. Jakoś ten wizerunek internetowy zrobiłem na kontrowersjach, no i tak jakoś ludzie to zapamiętali.
Co będziesz chciał udowodnić tą walką?
Powiem ci, że no co mam udowodnić? Ja czemu muszę coś udowadniać w ogóle?
No bo chyba nie masz żadnej wygranej i masz same porażki, stary.
Ale dwie porażki to nie jest wcale dużo. Znam że ma więcej przegranych porażek.
Tak, wiem, ale... No tak, ale wiesz, o co mi chyba...
I to naprawdę jest bardzo mało, stary. Nie?
Ja to wiem, ale masz chyba wrażenie, że właśnie przez te porażki ludzie się nabijają, że Tomek Olejnik, gdyby nie partner i tak dalej.
Ale ja ci powiem tak, stary, no wiesz, mogą się nabijać, ale realia są takie, że kurwa każda z tych osób to by nawet nie wyszła do tych zawodników, albo jakby wyszła, to by też pizdę dostała, no bo nie oszukujmy się, jednak to nie są jakieś pizdy z ulicy, których wiesz.
Mówisz o hejterze też, tak?
No tak, no nawet o hejterze, no bo to, że on tam, wiesz, melanżuje i w ogóle, to nie znaczy, że on jest słaby, no bo jednak coś tam potrafi i to nie są takie osoby, które pójdziesz pod sklep i wiesz, tam piją sobie browara codziennie. Dobra, oni może też, ale bardziej mi chodzi o to, że kurde, te osoby są, wiesz, no wiesz, o co mi chodzi, to nie są takie typowe pizdy,
Nie, bo ja po prostu... Tak, ale ja założę... Bo ty walczyłeś z Dawidem Malczyńskim, z hejterem, a potem?
tylko z nimi.
A jeszcze na Royal Division miałeś ze 4 walki.
Tego nawet nie biorę pod uwagę, bo to kurwa były walki, żeby wiesz, żeby były.
Natomiast chodzi mi o to, że ja myślałem, że ty po prostu chcesz odbudować ten swój wizerunek fightera, no bo w jakiś sposób, no już ja ci chyba nie muszę tego tłumaczyć, co ludzie
Znaczy, wiesz, ja powiem ci tak, ja nigdy fighterem się nie nazywałem, bo nie jestem, ja całe życie piłkę nożną trenowałem, ja w ogóle w MMA trafiłem przypadkowo przez to, że po prostu jakąś tam rozpoznawalność mam i no wiesz, to jest spoko, ale ciężko do tego się zawsze zabrać, żeby zacząć sztuki walki napierdzielać ciągle, co nie? Dlatego zawsze po walce jakoś robię sobie odstęp przerwy. Nie wiem, ja muszę mieć czarno na białym, kiedy walczę i tyle i wiesz, wtedy bym sobie mógł w ciągłości trenować. A jeżeli mi się kończy walka i dostaję info, czy walczę na tej gali, czy nie, to tak jakoś później mi się odechciewa. Jestem taki, że jak dostanę propozycję, no to do tej walki się przyłożę, ale później jakoś tak, no dobra, no jak dostanę kolejną, to tam znów zacznę, wiesz o co chodzi. Nie mam jakiejś takiej ciągłości w tym.
Czyli walki z Mamedem nie będzie.
Jak zorganizujesz taką walkę, to może będzie.
Dziękuję za wywiad, wszystkiego dobrego.
Dziękuję też.